Cześć, w ręku trzymam Canona R trzy. Mówiliśmy o nim w innym odcinku pod kątem fotograficznym, a w tym sprawdzimy, jakie ma możliwości i funkcje filmowe. Zaczynamy. Przede wszystkim postrzegam jako profesjonalny aparat fotoreporterski i na drugim miejscu dopiero mamy możliwości filmowania. Jednak pomimo tego, że te możliwości filmowania są w dalszym priorytecie, jeśli chodzi o grupę docelową tego aparatu, to nadal mamy bardzo duże możliwości, na przykład filmowanie w rawie dwanaście bit sześć K. I to jest super, bo jeśli wykonujemy profesjonalną robotę fotograficzną, jesteśmy w sta-, w stanie nagrać też bardzo profesjonalnie wyglądający obrazek, z którym potem możemy bardzo wiele zrobić w postprodukcji, bo nagrywamy w rawie. Ważna kwestia, jeśli chodzi o filmowanie w rawie, mamy dostępną tylko rozdzielczość sześć K, innych nie mamy, więc jeżeli zależałoby nam na mniejszych plikach, to nie ma takiej możliwości, ale zawsze możemy w postprodukcji sobie je pomniejszyć. Oczywiście nagrywając w tym formacie musimy się przygotować na to, że będziemy mieli bardzo duże pliki i będziemy potrzebować szybkiej karty. I do tego mamy w tym aparacie kartę, czy wejście na kartę C F Express i karty S D. Jednak kiedy właśnie filmujemy w rawie, będziemy na pewno korzystać z, z kart C F Express. Co ciekawe, filmując w rawie będziemy mieli czystszy obrazek na wysokich czułościach I S O niż filmując w innych kodekach. Zobaczycie to później w teście I S O. Poza filmowaniem w rawie mamy oczywiście inne kodeki, w których możemy filmować, to znaczy dziesięć bit H dwa sześć pięć próbkowanie cztery dwa dwa i osiem bit H dwa sześć cztery próbkowanie cztery dwa zero. Jeśli chcemy filmować w dziesięciu bitach, no to możemy się do, dostać do tego, e, kodeka poprzez po prostu przełączenie się na tryb płaski C log trzy. I właśnie jeśli szukamy złotego środka pomiędzy wielkością plików a dużymi możliwościami w postprodukcji, to właśnie ten kodek dziesięciobitowy wydaje się najsensowniejszą opcją. Jednak jako że jest to kodek H dwa sześć pięć, musimy się przygotować na to, że będzie ciężki do obróbki w postprodukcji w, w kontekście wyczerpywania zasobów komputera, procesora szczególnie, więc albo musimy mieć wtedy mocny sprzęt do obróbki, albo po prostu pracować na plikach proxy. Jeśli chodzi o filmowanie w spowolnionym tempie, to mamy dostępne do stu klatek, które najczęściej jest wystarczające. I mamy dostępne to sto klatek w rozdzielczości w cztery K w kodeku All Intra, czyli mamy wysoką jakość pliku. Mi osobiście w pracy filmowca by brakowało trochę tych dwustu klatek przynajmniej do filmowania, no ale pamiętajmy, że ten aparat jest przede wszystkim aparatem fotograficznym, profesjonalnym aparatem fotograficznym, A i tak w większości przypadków, jak już zdecydujemy się nim filmować, to te sto klatek będzie wystarczające. Jeśli chodzi o takie kwestie, na które mógłbym ponarzekać, jeśli chodzi o tematy powiązane z filmowaniem, to na pewno na wejście. Wejście na kabel H D M I. E, mamy tutaj mikro H D M I, także delikatnie czuję dyskomfort, myśląc o tym, że miałbym podłączać tutaj jakiś zewnętrzny rekorder po tym właśnie kablu. Jako że jest uszczelniany, to kiedy będziemy filmować w sześć K RAW albo w slow motion, stu klatkach cztery K w kodeku All Intra, no to musimy się spodziewać tego, że będzie się przegrzewać ten aparat. I teraz przy rawie możemy oczekiwać mniej więcej dwudziestu pięciu do trzydziestu minut nagrywania, a w przypadku filmowania w slow motion to jest takie około osiem do dziesięciu minut nagrywania. No i teraz kwestia tego, czy to przegrzewanie jest faktycznie problemem. W mojej pracy, w praktyce z filmowaniem w slow motion rzadko zdarza mi się filmować coś w spowolnionym tempie dłużej niż przez trzydzieści sekund czy przez minutę, więc te osiem minut praktycznie nie stanowi żadnego problemu. Jeśli chodzi o filmowanie w rawie, no to pamiętajmy, nie będziemy prawdopodobnie w rawie filmować eventu przez godzinę, tylko prawdopodobnie jakiegoś rodzaju ujęcia, które mają być ładne przez krótki okres czasu. Więc to, że się przegrzewa po tych dwudziestu pięciu czy trzydziestu minutach, też w większości, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach nie będzie stanowić problemu. Jako że Canon R trzy jest to profesjonalny aparat reporterski, co już przypominam po raz trzeci lub czwarty, to możemy się spodziew-, spodzie-, spodziewać, możemy się spodziewać rewelacyjnego, e, rewelacyjnej pracy autofokusa, także podczas filmowania. No i pod tym kątem oczywiście aparat nie zawodzi, mamy oczywiście wykrywanie twarzy, oka, doskonałe śledzenie nie tylko twarzy ludzkiej, ale też, e, zwierząt czy pojazdów. Kolejna kwestia, w której ten aparat doskonale sobie radzi, to praca na wysokich czułościach I S O. I tak na przykład, kiedy korzystamy z kodeków H dwa sześć cztery i H dwa sześć pięć, to mamy czysty obrazek powiedzmy do tych poziomów sześć tysięcy czterysta, ale dwanaście tysięcy jest jak najbardziej używalne. Kiedy będziemy się przełączać na format RAW, to do poziomu dwanaście tysięcy osiemset mamy bardzo czysty obrazek i nawet możemy używać dwadzieścia pięć tysięcy I S O ze spokojną głową, że będziemy w stanie sobie ten delikatny szum oczyścić i dostarczyć klientowi materiał. Canon R trzy oczywiście też ma różnego rodzaju funkcje i wskaźniki, które ułatwiają pracę filmowca. Na przykład mamy dostępny peaking, jeśli chodzi o Pomoc w ustawieniu manualnego fokusa. Gdybyśmy nie chcieli korzystać z tego genialnego autofokusa, to mamy możliwość korzystać z manual fokusa oczywiście i do tego będzie właśnie funkcja peakingu. Ja osobiście rzadko z tego korzystam, dlatego że najczęściej w takich aparatach filmujących korzystam po prostu z autofokusa, a jeśli korzystam z manualnego fokusa, no to mam najczęściej podłączony monitor zewnętrzny, żeby się upewnić, gdzie ta ostrość faktycznie jest. Po drugie mamy wizualne wskaźniki do podglądu audio, czy jest ok. To fajnie pokazuje nam, czy audio działa, czy nie, jednak jeżeli faktycznie rejestrujemy ścieżkę dźwiękową, to najczęściej będziemy też podłączać po prostu słuchawki do odsłuchu. Kolejny wskaźnik, który widzimy na ekranie L C D, to histogram. To nam pomaga w ustawieniu ekspozycji. Ja osobiście rzadko korzystam z histogramu. Czasami sobie spoglądam, żeby się upewnić, że faktycznie nie ma gdzieś przejarów czy niedoświetlonego obrazka. Tutaj bardziej przydałby się waveform, który by nam bardziej naocznie pokazał, czy, czy faktycznie ekspozycję mamy poprawnie ustawioną. Kolejna funkcja czy wskaźnik, który pomoże nam ustawić ekspozycję, to zebra. Ja osobiście w swojej pracy bardzo dużo korzystam z zebry, szczególnie wtedy, kiedy chcę ustawić sobie ekspozycję idealnie na odcienie skóry lub sprawdzić po prostu, czy nie mam gdzieś przejaranych części kadru. W obecnych czasach praktycznie we wszystkich topowych aparatach, nowych topowych aparatach mamy stabilizację matrycy. Nie inaczej jest w tym przypadku, szczególnie że często tym aparatem będziemy pracować z długimi ogniskowymi podczas pracy fotoreporterskiej. Stabilizacja matrycy działa też bardzo dobrze podczas filmowania. Teraz możecie zobaczyć obrazek bez użycia stabilizacji matrycy i z, z, ze stabilizacją matrycy, więc możecie ocenić, na ile podczas filmowania może być taka stabilizacja przydatna. Jeśli chodzi o kwestię opcji, możliwości, funkcji filmowania, Canon R trzy nie zawodzi, szczególnie jeśli spojrzymy na niego z perspektywy właśnie profesjonalny aparat fotoreporterski z możliwością filmowania. No to kto by nie chciał mieć możliwości filmowania w rawie, w cztery K, w różnych kodekach, w slow motion, w wysokiej rozdzielczości i jakości. Do tego autofokus, możliwość filmowania w poziomie, ale też wygodnego filmowania w pionie, jako że mamy tutaj grip dostosowany do fotografii w pionie. Dajcie znać, jeśli macie jakiekolwiek pytania odnośnie do dzisiejszego filmu. Zostawcie lajka, subskrypcję, dzwoneczek, jeśli chcecie być poinformowani o nowych filmach, a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia. Cześć!